Sponsorem odcinka jest producent akumulatorów Centra oraz Exide, organizator akcji Centra Mocy. Szczegóły akcji na akumulator kropka p l.
Witam serdecznie. Volkswagen Golf G T I może nie był pierwszym hot hatchem na świecie, ale z pewnością był pierwszym, który ten rodzaj aut spopularyzował. Mocny silnik, dobre zawieszenie, dobre prowadzenie, odpowiednia cena i zwinność małego auta. To wszystko sprawiło, że powstał szybki samochód dla ludu. Od tego czasu Golf urósł, znacznie urósł, ale rosła też reprezentacja aut z segmentu B. I w ten sposób dzisiaj testowany Peugeot dwieście osiem G T I można powiedzieć, że ma zwinność pierwszego Golfa G T I. Sprawdźmy więc, czy spełni wszystkie warunki, aby również zostać bardzo popularnym hot hatchem. Peugeot też ma na swoim koncie legendarne hot hatchy, na bazie których powstawały nawet rajdowe potwory grupy B. Najlepiej zapamiętaliśmy chyba dwieście pięć G T I. W dwa tysiące trzecim roku pojawił się dwieście sześć G T I, który w naszej części Europy nazywał się R C. Kolejna generacja dwieście siedem również nazywana była R C. Teraz Peugeot wraca jednak do dawnej nazwy. Zapraszam do testu Peugeot dwieście osiem G T I. Lew to zwierzę dostojne, nie musi zadzierać z każdym, aby inni czuli jego wyższość. Jeśli jednak ktoś nie chce się podporządkować, wystarczy jedno ryknięcie, aby wszystkich sprowadzić do parteru. Jednak Peugeot dwieście osiem G T I wygląda raczej jak lwiątko. Zadziornie mruży oczy, ale w dolnej części zderzaka rysuje mu się szeroki uśmiech. Ten uśmiech, czyli kształt grilla i zderzaków, został delikatnie zmieniony przy okazji liftingu. Z tyłu mamy nowe światła z trójwymiarowym efektem. Swoją drogą zwróćcie uwagę na kierunkowskazy, światła L E D do jazdy dziennej. Ten element wygląda, jakby został wprost przeniesiony z D S trzy. Uśmiechnięte lwiątko czy nie, z tłumu się wyróżnia. Widzimy tu i ówdzie na czerwono znaczki G T I, wielki spoiler z tyłu, czerwone zaciski, czerwone elementy tu i ówdzie, ale też szachownice, które widzimy tu ukryte w lampie, ale też pokazane na grillu. No i jeśli dopłacimy dwa tysiące dziewięćset złotych, to dostaniemy ten jeszcze bardziej zwracający na siebie uwagę matowy lakier. We wnętrzu dominuje czerń przełamana gdzieniegdzie czerwonymi elementami. Mamy więc tu czerwone przeszycie, mamy czerwone ramki naokoło zegarów, czy też czerwone elementy na drzwiach. Na koniec czerwone wstawki na sportowych fotelach. Jeśli chodzi natomiast o czerń, to mamy tu prawie obowiązkową w sportowych samochodach czarną podsufitkę. No i co ważne, w odróżnieniu od samochodów z klasy premium, tu w Peugeot wszystkie te sportowe dodatki są w standardzie. Słuchajcie, nie widziałem z bliska dwieście osiem po faceliftingu, ale jeśli zwykła dwieście osiem Jest wykonana z podobną starannością i podobnie jak ta nasza wersja G T I, bo zwykle te topowe wersje, takie jak G T I, są wykonane nieco inaczej, no zwykle lepiej, ale jeśli dwieście osiem zwykła ma choć trochę w sobie z tego, co widzimy tutaj, to naprawdę jest dobry znak, bo ten samochód jest naprawdę mega solidnie spasowany. Tutaj próbowałem złośliwie różne rzeczy poszarpać. To akurat rower przyjeżdża, to nie był samochód. Teraz cisza. Cisza. Tutaj na przykład jest wystający ekran, czyli źródło problemów dla bardzo wielu samochodów. Uwaga! Cisza. Daszek taki plastikowy, z takim plastikiem lakierowanym, który najczęściej we wszystkich samochodach oznacza tylko jedno. Na pewno nie ciszę. A w tym samochodzie cisza. Wszystko jest spasowane naprawdę na wysokim poziomie. Jeśli chodzi o dobór materiałów, no to tu mamy, wiadomo, twarde tworzywa, tutaj mamy lakierowany plastik, tu mamy tworzywo, które no, ma przypominać skórę, zresztą przeszycie ma to potwierdzać. Tu wyżej mamy też już twarde tworzywa, twarde tworzywa, tu tak jak wspomniałem pasek lakierowanego plastiku na drzwiach, natomiast no, tu na górze mamy twarde tworzywo, tu mamy twarde tworzywo, pod lewym łokciem mamy, no, no nie wiem, ze dwa milimetry może pianki, więc tak na dłuższą trasę to może być troszkę męczące. Pod prawym łokciem problemu nie ma, bo nie ma <laughs> ich podłokietnika. Warto też jeszcze raz pokazać podsufitkę. Jest w kolorze czarnym, co też daje tu taki odpowiedni klimat. Także od strony jakości spasowania, od strony doboru materiałów wykończeniowych, no cóż, no nie jest to klasa premium, więc nie spodziewajmy się tutaj wszędzie naokoło miękkich tworzyw, ale to, co widzimy, jest naprawdę fajne. Jest tylko jedna uwaga i ja nie wiem, czy to jest błąd w realizacji, czy to tak ma być, ale z mojego punktu widzenia ten szew, który tutaj jest zrobiony, to przeszycie jest zwyczajnie krzywe. Mateusz, ja u Ciebie wezmę kamerę od Ciebie i pokażę. To nie może być planowane. To chyba wyszło po prostu krzywo. Widzieliście. E, więc pomijając ten szew, który jest prosto przede mną, ja cały czas patrzę na niego i widzę, że on jest uszyty o w ten sposób, przeszyty. Szew, przeszyty, przeszycie w każdym razie zrobione w ten sposób, to nie mam, naprawdę nie mam uwag do tego auta. Jeśli chodzi o schowki, to tu mamy dwa miejsca na, na napoje. Mamy tu zresztą jeszcze jeden taki schoweczek, nie wiadomo na co. Tutaj, jak już jesteśmy przy tym miejscu, tu mamy dwanaście woltów i wyjście U S B A U X. Tu mamy jeszcze całkiem spory schowek, jeszcze miejsce takie na okulary.
Więc tu mamy widać podświetlenie, to wyjdzie w nocnym teście oczywiście. Co jeszcze? Tu mamy jeszcze jeden schowek, ale to już w sumie miejsce na kubeczki dla osób siedzących z tyłu. Bardzo dużo miejsca w drzwiach, tutaj się zmieści i butelka na spore napoje, i ewentualnie jakiś telefon czy inne drobiazgi. No i jeśli chodzi o schowki, no to ponownie nie jest to ani minivan, ani jakieś auto rodzinne, więc tutaj już nie znajdziemy kolejnych jakichś e, miejsc do odłożenia drobiazgów, ale to, co widzimy, jest, tak jak mówię, praktyczne, pojemne i takie, wydaje mi się, że na tą klasę samochodów w sam raz. Na liście udogodnień czeka na nas dwustrefowa klimatyzacja czy ekran dotykowy z możliwością sterowania z poziomu kierownicy. Mamy oczywiście tutaj Apple CarPlay, radio z M P trzy, Wi-Fi, Bluetooth i tak dalej, ale możemy też dokupić odtwarzacz C D za czterysta złotych i nawigację za dwa tysiące trzysta złotych. Dość nietypowo rysuje się obraz przed oczami kierowcy. Kierownica jest mała, można powiedzieć nawet, że bardzo mała. Widzimy tu spłaszczenie u dołu, również czerwone przeszycie, kolejne czerwone elementy, również pasek na środku, na górze, tak jak w samochodach rajdowych. Natomiast zegary są umieszczone nad kierownicą. Taki był zamysł producenta, abyśmy widzieli zawsze wskazania obrotomierza nad kierownicą. Problem jest taki, że po ustawieniu fotela, kierownicy, wszystkiego tak pod siebie, niestety górna krawędź kierownicy zasłania dolne fragmenty zegarów. dwieście osiem to małe miejskie autko, ale miejsce dla kierowcy jest tu naprawdę pod dostatkiem. Ja ustawiłem wszystko pod siebie, kierownicę, fotel i proszę bardzo, wszystko zgodne ze sztuką, a ja jeszcze mam spore możliwości regulacji. Popatrzcie zresztą, w jakim zakresie reguluje się kierownicę. Tu naprawdę każdy wybierze coś dla siebie. Z fotelem jest jeszcze lepiej, dlatego że dwumetrowiec siedzi już na miejscu, a tu jeszcze tyle możemy odsunąć. Co więcej, co się prawie nigdy nie zdarza, bo ja zawsze siedzę na podłodze, tu po wyregulowaniu pod siebie mam jeszcze raz, dwa, no dwa jeszcze, dwie pompki na dół, więc teraz siedzę. W sumie mógłbym tak zostać, gdyby nie ta kierownica, która <laughs> przesłania zegary. Nawiasem mówiąc, teraz nad głową mam no, cztery palce wolnej przestrzeni, więc nawet po tym, jak wrócę na swoje miejsce, żeby zegary widzieć w całości, to mam wciąż no, jeszcze trzy palce wolnej przestrzeni, więc naprawdę jak na miejski samochodzik miejsca jest sporo. Jeszcze jednak parę słów o fotelach. Zwróćcie uwagę na zakres regulacji zagłówków. Tu mamy naprawdę wystarczająco wysoko podnoszony zagłówek, aby pasował również dla rosłego kierowcy. No i te boczki, zwróćcie uwagę, jakie są solidne już z tej strony, a od środka naprawdę zadowolą każdego kierowcę, który lubi ostre zakręty. A teraz sprawdźmy, ile miejsca jest za nimi. Ja wiem, czym się skończy ten test. Wy też wiecie, więc Powiedzmy sobie szczerze, z tyłu miejsca jest jak to w tym segmencie. Nie za wiele. Natomiast mimo, że mamy tu mało miejsca, to jednak, patrzcie, regulacja zagłówków w bardzo szerokim zakresie, izofiksy są. No trochę nawet można powiedzieć, że te, ta tylna kanapa jest wyprofilowana. Nie mamy tu jakichś podłokietników, nie mamy tu właściwie jakiegoś sposobu na podładowanie naszego telefonu komórkowego, ale schowki są za fotelami, ale też po bokach. Tutaj może kamera wjedzie i to pokażę. Tu również mamy całkiem pojemny schowek. A miejsce nad głową, no cóż, nawet dla dwumetrowca, szczerze powiedziawszy, jest ok. Bagażnik w dwieście osiem może nie jest wielki, ale wielka jest ilość informacji, którą mam dla Was do przekazania. Otóż pojemność bagażnika w podstawowej wersji do półki wynosi dwieście osiemdziesiąt pięć litrów. Jeśli natomiast usuniemy półkę i zapakujemy bagażnik pod dach, to wtedy uzyskamy wynik trzysta dziewięćdziesiąt cztery litrów, więc ponad sto litrów więcej. Ale jeśli postanowimy złożyć oparcie tylnej kanapy, to zrobimy z łatwością. To jest mały samochód, więc sięgamy tutaj do odpowiednich przycisków odblokowujących oparcie. To uzyskamy siedemset czterdzieści trzy litry do linii okien i aż tysiąc siedemdziesiąt sześć litrów, jeśli ponownie zapakujemy ten samochód aż po dach. Zwróćcie uwagę, że po złożeniu oparć zrobił nam się taki bałagan. W każdym razie widzimy tu oczywiście próg, <laughs> widzimy oczywiście też, że Francuzi pomyśleli o tym, żeby jakoś to zamaskować. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak to miało wyglądać, ale być może o, w ten sposób. Te oparcia nie układają się poziomo. Próbowaliśmy nawet najpierw podnieść siedzisko na tylnej kanapie, ale okazało się chyba, że niedługo zdemontujemy całkiem tę kanapę i to raczej producent tego nie przewidział, więc lepiej raczej nie będzie. Pytanie, czy lepiej być musi w takim małym miejskim samochodzie. Te liczby moim zdaniem w zupełności powinny wystarczyć. A jeśli chodzi o wykończenie tutaj we wnętrzu, no to cóż, nie znajdujemy tu ani e, jakichś wyjść dwanaście woltów, ani nic. No, widzimy oczywiście porządny, e, porządny sprzęt muzyczny, który naprawdę fajnie dudni. Tutaj mamy akurat tubę. No i jeśli zaczniemy szukać drobiazgów, to tu widzimy taki rodzaj haczyka, podobnie zresztą jak po lewej stronie, choć szczerze mówiąc było to zrobione chyba tylko po to, żeby w naszym teście o tym wspomnieć, bo z punktu widzenia jakby praktycznego to trafienie tam siatką, żeby to się zaczepiło, będzie raczej uciążliwe. dwieście osiem G T I występuje tylko w jednej wersji silnikowej, ale za to jakiej? Po podniesieniu maski widzimy napis na silniku T H P dwieście osiem. dwieście osiem koni. Czy to przypadek, że dwieście osiem ma teraz dwieście osiem koni? Nie sądzę. Napęd na przód, sześciostopniowa manualna skrzynia biegów o skróconych przełożeniach pozwala maksymalnie wykorzystać potencjał tego silnika, a potencjał jest trzysta niutonometrów przy trzech tysiącach obrotów na minutę. To wszystko sprawia, że samochód do setki przyspiesza w sześć i pół sekundy i pędzi z maksymalną prędkością, uwaga, dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Robi wrażenie jak na takiego miejskiego malucha. Jednocześnie, bo dlaczego właściwie takie osiągi? Otóż mamy tu samochód, który naprawdę niewiele waży, tysiąc sto dziewięćdziesiąt kilogramów i to przekłada się też na niewielkie zużycie paliwa. cztery i pół w trasie, deklaruje producent, siedem w mieście i w okolicach pięciu średnio. Przy y, zbiorniku paliwa o pojemności pięćdziesiąt litrów mamy tu zasięg przy spokojnej jeździe, bez tankowania, nawet tysiąc kilometrów. Oczywiście zapraszam do osobnych filmów z pomiarem przyspieszenia i spalania, gdzie sprawdzicie dokładnie, jakie są tu parametry. Zdradzę tylko, że podane przez producenta są bliskie prawdy. Zabawne jest to, że w tym tygodniu mamy w redakcji między innymi Cayena G T S i dwieście osiem G T I i my się dzielimy tymi samochodami, bo każdy musi zrobić swoją część pracy, zdjęcia, przybitki, przyjazdówki, czy też wrażenia z jazdy, tak jak teraz widzicie. I większe zainteresowanie w redakcji jest właśnie, żeby wziąć, pojeździć i przetestować właśnie G T I, nie G T S-a. Może ten samochód nie potrafi zejść poniżej pięciu do setki, tak jak to robi G T S. Chyba właśnie zdradziłem, że G T S schodzi poniżej pięciu, bo w dokumentacji jest powyżej. No to wiecie, że schodzi. <laughs> Może nie robi aż takiego wielkiego wrażenia jak G T S, nie jest taki groźny z wyglądu, może też nie ma takiego odjechanego koloru jak G T S. Pewnie widzieliście gdzieś na moim Facebooku Zacharow zdjęcia z testu tego auta i widzicie, widzieliście, jaki, jaki ma odjechany kolor. Ten może nie jest aż tak rzucający się w oczy, nie jest tak groźny i nie jest tak szybki, ale ogólne wrażenia z jazdy tym samochodem są takie, że on to wszystko, co potrafi na drodze, robi z taką gracją, która wynika jakby z jego natury, tak? On jest mały, zwinny, lekki i on to wszystko, co potrafi, robi, bo taki właśnie jest.
No. Natomiast, natomiast G T S oczywiście też potrafi tak pojechać, a być może nawet odrobinę lepiej, bo nie będzie miał takiej nadsterowności, bo tutaj dosyć łatwo ten samochód wprowadzić w nadsterowność. Natomiast Cayenne robi to niejako wbrew swojej masie, gabarytom i takim ogólnemu wrażeniu ciężkości tego samochodu. Tu samochód jest lekki, niecałe, niecała tona dwieście, więc to wszystko sprawia, że dwieście osiem koni kontra niewielka stosunkowo masa dają te niepowtarzalne wrażenie z jazdy, wrażenia, no, które właśnie interesują wszystkich członków <laughs> redakcji i sprawiają, że chcemy tym samochodem przejechać się w pierwszej kolejności. No, ale przechodząc do samochodu, no, brzmienie. Naprawdę silniczek jeden sześć brzmi tak, że nie tylko podczas przygazówki, ale też potrafi tak nis-, niskimi tonami, takimi, o właśnie, tak zabrzmieć odpowiednio podczas przygazówki, podczas zmiany biegów. Układ kierowniczy, no mała kierownica to oczywiście daje wrażenie, jakbyśmy grali w grę komputerową, ale ona jest dosyć mocno wspomagana i to poniekąd można uznać, że zgadza się z ogólną koncepcją lekkości tego samochodu. Ten samochód łatwo skręca, bo jest lekki, on jest lekki, więc ma niezłe osiągi, lekki, więc nie, nieźle pali, nie, nie, niewiele pali, ale też lekko w nim wszystko chodzi, prawie wszystko, zaraz o tym powiem, w tym kierownica, która mogłaby stawiać odrobinę większy opór, no ale okej, można się przyzwyczaić. W każdym razie układ kierowniczy poza tym jest bardzo precyzyjny, dokładnie kierujemy auto tam, gdzie chcemy, więc tutaj wszystko jest tip-top. Silnik, powiedzieć, że wystarczający, to chyba nic nie powiedzieć, jest naprawdę bardzo dobry i wkręca się chętnie w te obroty, na wysokie obroty i też nie ma absolutnie na co narzekać. Zresztą posłuchajcie, brzmi nieźle, nawiasem mówiąc na pierwszym biegu pięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę i ani trochę więcej, więc to są krótkie przełożenia. A skoro już mówimy o skrzyni biegów, to to jest właśnie jedyny element, który chodzi niestety ciężko i to jest, to jest ból, bo ten samochód daje naprawdę fajne wrażenie, które są tak przyćmione tylko prze, przez właśnie skrzynię biegów, która nie no, mogłaby stawiać mniejsze opory i mogłaby wbijać te biegi nieco bardziej wyraźnie i mogłoby tak nadążać generalnie za resztą samochodu. Nie chcę powiedzieć, że tak definitywnie nie nadąża, ale to jest ten niedosyt. Mogłoby to chodzić bardziej sportowo, o tak powiem. Znaczy to i tak ma krótsze przełożenie, więc i tak tam odpowiednio uwzględniona została charakterystyka tego samochodu, ale subiektywne wrażenie jakby z wbijania tych biegów, że to jeszcze do końca nie jest to, czego bym chciał. Wybaczę to w wersji dwieście osiem cywilnej, ale w tej powiedzmy wersji G T I chciałbym trochę więcej, trochę lepiej, trochę bardziej precyzyjniej.
No, dodajmy do tego e, bardzo dobre zawieszenie, dosyć twarde, właściwie dosyć twarde to chyba niewiele powiedziane, twarde zawieszenie i to jest samochód, który raczej jest autem drugim w rodzinie, bo nie wyobrażam sobie, jak tym samochodem miało podróżować pięć osób, czyli nie wiem, dwójka dorosłych, trójka dzieci, któ-, bo, bo, bo wszyscy będą mieli chorobę morską, oprócz oczywiście kierowcy, który będzie świetnie się bawił, ale, ale przy tym zawieszeniu, które pozwala na takie zdecydowane szybkie pokonywanie zakrętów, myślę, że choroba morska to jest kwestia dosłownie pięciu minut jazdy, a jeśli wjedziemy jeszcze z równej drogi na jakieś nierówności, to, no to też nie będziemy tutaj się czuli zbyt komfortowo. Także samochód bardzo dobrze wie, do czego został stworzony, kto go kupi i nie patyczkuje się, jeśli ktoś pomyli się i wjedzie nie tam, <laughs> gdzie, gdzie powinien. Bardzo konkretne przeznaczenie auta. To nie, to jest auto zarejestrowane na pięć osób, ale to jest tak naprawdę auto dla jednej osoby, dla jednej osoby, która będzie się w tym samochodzie naprawdę doskonale bawiła. dwieście osiem to mały miejski samochodzik, więc jego podstawowa wersja kosztuje czterdzieści jeden tysięcy złotych. Natomiast jeśli chcecie jeździć najmocniejszą, topową wersją, to zapłacicie osiemdziesiąt siedem tysięcy sześćset złotych. Tyle kosztuje właśnie wersja dwieście osiem G T I. Dobra wiadomość jest jednak taka, że niemal wszystko, co nam potrzebne do szczęścia, znajdziemy tu w wyposażeniu standardowym. dwieście osiem G T I Peugeot chce nawiązać do legendarnej dwieście pięć G T I sprzed lat. Tamta, choć miała sto dwadzieścia osiem koni, jak na dzisiejsze standardy tylko sto dwadzieścia osiem koni, to jednak nie była najłatwiejsza w prowadzeniu, ale dawała sporo satysfakcji dla każdego, kto potrafił ją opanować. Ten samochód prowadzi się dużo łatwiej, ale też potrafi dać sporo emocji i radości z jazdy, dlatego że jego relacja mocy do masy jest bardzo korzystna. Tyle mocy w takim maluchu naprawdę czuć. Dziękuję za obejrzenie naszego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji, a na koniec tylko dodam, że choć wszystkie zwierzęta drżą przed obliczem lwa, to jednak są wyjątki. Widzimy je przed sobą. Kaczki.
Sponsorem odcinka jest producent akumulatorów Centra oraz Exide, organizator akcji Centra Mocy. Szczegóły akcji na akumulator kropka p l.